Yeah, what's up, my broski? Dzisiaj sobie zagramy w ten sezon. Słyszałem, że jest gówniany, zobaczymy, jak jest naprawdę. So what, peace. Oczywiście gramy zwykłe rankę dziki, bo nie wiem co ten. So what, powtarzam się, przepraszam was, peace. O, widzowie! Lecimy na tu. Lecimy. Widzowie, lecimy na miejscówkę, zobaczymy. Nie wiem, czemu nikt ze mną dziś nie gra. Nie chce mi się z kimś grać. Wrzucam to na szybko, jedna gierka i kończę. Przepraszam, że przedwczoraj nie było filmu, byłem na wycieczce i wróciłem o dwudziestej pierwszej trzydzieści do domu. A, a dzień później się rozchorowałem przez tą wycieczkę. A nie! To wprowadził ten sezon do gry, to jest takie gówno wysrane. X D. Bo dropi S M K, ale ta pompa daje trzydzieści. Widzowie, lecimy! O Jezu, ale F P S. sto F P S-ów niepełne. Świetny sezon, najlepszy w historii. Już kocham. To jest takie gówno ten sezon. Chce mi się w tą grę grać. Serio? To są wszystkie budynki. Myślałem, że mi się nie załadowało. Jeszcze jest tyle niewykorzystanego terenu. Chyba to będzie jedna z moich ulubionych miejscówek w tym sezonie. O, ta muzyczka. Ty, ty, ry, ty, ty, ry, ty, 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 ty. A. Chce mi się, jak już słyszę ten samolot. Tak chce mi się, jak słyszę ten samolot. To zezwolił Sepika na dodanie tego do gry. To Sepika pozwoli na dodanie tego. U. A!
Jezu, te pompy nie da się rozróżnić. Jezu, szybko ma wolną. To jest tactical, wygląda tak samo. Ale to jest upa. A ktoś tutaj jest? Przecież tu tyle osób leciało. A. A wolę ten. Ej, widziałem tam typka. To na pewno są rankedy? Co, co mi pompa nie chciała się wyciągnąć przez chwilę? O! Widać, jak ktoś tu jest spocony. Jezu. Nie no, my obaj taki sam debilizm. Nie no, to są rankedy, bo jest ten. Takie boty na rankedach? Ale też najmądrzej nie zagrałem. Uhu.
Czemu tych duchów nadal nie usunięto z tej walonej gry? Ten sezon to jest najbardziej zepsuty sezon w grze. Nie da się w to gówno grać dosłownie. Już, y, chłopie, mam wszystko, ale typ, który ma najlepszy blaster w grze, bo to, o kurde, on zadaje tak dużo, mm, bo kurde, to się nie zapomniał usunąć duszków. Po co one w ogóle są? Rozumiem w zeszłym sezonie, bo w zeszłym sezonie to nic, ale w Star Warsowym po co to ma być w grze? Wytłumaczy mi to ktoś? Co on gra jak taki bot, ale jest taką szmatą, bo ty ma yy, jakiś walony blaster, który powinien usunąć z gry. Widzowie, patrzcie, co teraz będę robił, bo to jest bardzo ważne. Za to macie od razu darmową broń. Jak ten typ nie będzie tam pierwszy. Usunęli mój domek, na których latałem na F M C S-ach. Smutne trochę. Bo teraz będzie jedna z bardziej kon- kontestowanych miejscówek. Mm. Będzie szybciej. Ja? Odbił. Typ odbił. I sobie żartuję, czy to ja mam free bossa od razu? No to łatwo. Już sobie bierzecie jakąkolwiek broń, jaką znajdziecie. Cokolwiek. Nie, nieważne co to ma być, tylko żebyście nie byli bez broni. Teraz wskakujecie do tego czegoś. Nie wiem co to jest. No. Pa. Boss nawalony. A. I macie najbardziej O P blaster w grze. Po chwili gry. Do tego samolot. I do tego macie ten samolocik. Czy to jest nie naj... Czy to nie jest najlepszy spot? I typ do mnie już zaczął strzelać, ale on mnie nie dogoni, bo to samolot zdążył się ten. No to.
Może będzie win, ale nie ma pompy. Mm. Ej, przecież stąd wywalili dwie miejscówki. Przecież tu były dwie miejscówki, a teraz jest jedna. Bym zwukejował, ale się boję. Ej, wukejować? Przecież to jest najbardziej... Ja... P D. Ej, a on przeżył? On też umarł! Aaaa! Widzowie, w taki sposób kończymy ten film. So what? Peace!